Ja lubię, dzisiaj nagrywamy sobie zimowe Ninja Challenge i gramy sobie. Dzisiaj sobie gramy samotnie. <laughs> Dzisiaj sobie gramy samotnie. Tak, dzisiaj sobie gramy samotnie. I będziemy dzisiaj sobie przejść. O. To jest też taka gra, muszę wam powiedzieć, to jest taka. No kurde, to jest taka gra. Taka na poćwiczenie takie ten. Dlatego jestem takim parkurowcem, bo ja też w to dużo gram. No, grałam to dużo mega. Tylko ja, widzowie, no, widzicie, to trzeba być parkurowcem też. Ten. Ja lubię takie gry i to też jest mega takie nie za łatwe, nie za trudne, takie idealne na poduczenie się. Więc jeżeli, Emilka, oglądasz to, polecam ci tą grę, ponieważ ta gra jest taka, no, na poćwiczenie swoje. Tutaj nam odlicza czas, ile nam czasu zostało. Jak mi czasu za chwilę braknie i będzie 15 sekund, to ja lecę na tą drugą wieżę, no chyba. Dobra, na tą drugą wieżę. No ludzie, jak na złość. O dobra, jest. Akurat i to jest właśnie gra na poduczenie się, bo można się też dużo nauczyć ten. Tak, przechodzi te obby i tak dalej. Po prostu ta gra jest mega łatwa. Ja na przykład wchodzę sobie już etap 1. No i wchodzimy sobie, mamy 80 sekund na przejście tego całego. No i jesteśmy i musimy sobie to całe przejść. O, to jestem ja. Ale się wypięłam. XD. No i tego nie rozumiem tutaj, no. Ja tego nigdy nie umiem przejść. Nie tylko tego, bo już to grałam takim intro. Nie wiem, czy to nie wiem, nie. Takie samo obby super. Chyba. Nie czemu tak nie lubię, takie samo. Mówię wam, normalnie gra na poduczenie się, nie? No widzicie, właśnie o to mi chodzi, że ta gra jest też tak, naucz się, ale nie musisz tego umieć dodać do półfinału. Można się normalnie tego po prostu tak nauczyć. Można z tym zrobić wszystko. Ta gra jest mega na poduczenie się, mówię wam ciągle to. Polecam wam tą grę. O, jeszcze Polska tutaj jest. Polska!
No bo tak, Polska z górą. No. Jak? Powiedzcie mi jak? Jak, kurde, jak? Najlepiej jest grać samotnie, bo najdłużej się tutaj ten. X wujo. Ej, bałwanki, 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 patrzcie, bałwanki. Ktoś miał mega pomysł na Ninja Warriors Polska w Robloxie zrobić, nie? Ktoś miał mega pomysł. Pozdrawiam twórcę tej gry. I tu zawsze muszę gdzieś paść. Ja myślałam, że przez to można przejść, a tu nie. Ale zostało mi tylko 30 sekund. A nie, ja już jestem na końcu. 9 sekund. Jest! Udało się! Patrzcie, udało się to. Mega. Udało się to. Dobra, idziemy dalej. To jest mega gra na poduczenie się. No patrzcie, biegniemy sobie tu, skaczemy, wiemy, kiedy mamy skoczyć przynajmniej. No i jedziemy sobie tak, o, i trzeba też umieć utrzymywać w takich grach równowagę. Trzeba umieć skakiwać na dobre rzeczy, o, i trzeba umieć na... Widzicie, trzeba dobrze skoczyć, a nie na przykład na I patrzcie, i idziemy. Mamy na to 95 sekund. Idziemy.
Idziemy dalej. To przy samym końcu, przy samej połowie. Dobra, trudno. Idziemy jeszcze raz. Fajna gra. Pał, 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 pał. Mało brakowało i bym dednęła. Dednęła. Dedła, dednęła. Dednęła. I to jest takie samo obby ciągle. Nie, przy samym końcu prawie. Ja mega lubię sobie pomijać takie skiny. Więc jeżeli jesteś graczem Roblox, widzę, że jesteś graczem Roblox, polecam ci tą grę i jak nie umiesz być takim mega parkurowcem, to ja ci mega polecam tę grę. Ja ciągle o poduczaniu się, nie? Ja się ciągle zamiast wnerwiać się tutaj, to ja mówię wam, że bardzo to jest gra na poduczenie się, dlatego jestem takim parkurowcem. No tak, ja przez tą grę jestem parkurowcem, nie? Ja w tą grę gram od 8 lat. Jak miałam 8 lat, od wtedy to gram, a nie od 8 lat, to come on, nie? Ja tak naprawdę jak miałam 6 lat, to ja zaczęłam grać w Robloxa, więc ja mega długo już jestem w Robloxie. Więc... Kurde. Ej, tu jedzie, tu jedzie! Ja się specjalnie spadam, nie? I tak to. Bo ja nie mam takich znajomych tutaj, to powinni się moi znajomi, ja nie wiem, bo nowi gracze. No, jest tu trochę moich znajomych też. Nie ma Robloxa, moich znajomych. To do W, L, I, I, T, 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 W.
Ja tego nigdy nie umiałam wyskoku tego zrobić. Nie, najgorsze to. Dobra, widzowie, chyba jednak będziemy musieli kończyć. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Bye!